Mój ojciec od zawsze interesował się pianinem i muzyką klasyczną. Był fanatykiem tego od dzieciństwa. Można szczerze powiedzieć, że miał jebca na tym punkcie. Mieszkaliśmy kiedyś w bloku, mieliśmy kilka pokoi. W jednym z nich ojciec trzymał swoje cudo, czyli pianino marki Bach Piano, czy chuj wie. Nikomu nie pozwalał go dotykać. Czyścił i polerował go codziennie. Wokół niego leżały książki muzyczne, czasopisma z muzyką klasyczną i biografie Chopinów. Codziennie spędzał kilka godzin i napierdalał w klawisze, grając swoje denne symfonie. Fałszował tak bardzo, że po ledwo miesiącu wyjebali nas z bloku, bo codziennie dostawał kilka wezwań na policję od sąsiadów za hałasowanie. Przeprowadziliśmy się na wieś, czyli gdzieś, gdzie stary mógł grać na tym ustrojstwie do woli. Nawet jako dzieciak kilka razy dostawał wpierdol od ojca za to, że nie było spokoju w domu. Wkurwiał tym wszystkich, ale on na to nie patrzył. Zawsze przy obiedzie włączał radio i ustawiał fale tak, aby leciały te jebane fortepianowo-pianinowe pieśni. Relaksował się przy tym. Raz gdy mój młodszy brat Sebek przez przypadek rozjebał radio i muzyka przestała grać, ojciec wkurwił się tak bardzo, że kazał młodemu wyjść z domu. Spakował jego rzeczy i przeprowadził go do babci. W każdy weekendowy poranek o szóstej rano wstawał wcześnie po to, aby zagrać swój hejnał pobudki. Robił to zawsze, więc nie było szans, żebym się wyspał. W końcu pewnego dnia matka nie wytrzymała i kupiła słuchawki, takie jakich używają robotnicy przy młocie pneumatycznym. Nic nie dało, bo stary napierdalał w te klawisze jak Eminem w Rap God. Okna w pokoju z pianinem były specjalnie pogrubione i bardziej odporne, bo kiedyś zaczęły po prostu pękać. Nawet tynk zaczął opadać, przejebane było. A gdy stary miał kłótnię z matką, to spał w środku pianina. Tak kurwa, otwierał to gówno i spał w nim. Kilka razy próbowaliśmy go zapisać do psychiatry, ale każdy się poddawał. Poza tym, kiedy ojciec wszedł w trans grania, to zawsze pod wieczór jechał na pogotowie, bo od napierdalania przez siedem godzin w klawisze popękała mu skóra na palcach. Zawsze wydawał jakieś dwieście złotych na płyn do czyszczenia klawiszy. Kiedyś zamiast iść do sklepu po produkty na obiad, to kupił smar i szmatki do czyszczenia pianina. Musieliśmy więc jeść stary, twardy chleb. Gdy matka rozpłakała się, to ojciec zamiast pocieszać, to grał smutną melodię. Jeździł na różne konkursy i miał nawet kolegę, z którymi stanowili znany, zgrany duet. Ojciec na tym ustrojstwie, a jego kumpel na klarnecie. Jednak ich relacje pogorszyły się, gdy stary miał nauczyć grać jego kolegę. Ojciec łatwo się denerwował, więc raz gdy pojebał nuty i zagrał źle, stary kazał mu nocować w piwnicy, karmiąc go trutką na szczury. Uważał, że jest w pełni normalny. Niestety, ale nauczyłem go korzystać z internetu. Kiedyś, gdy przyszedłem ze szkoły, to ujrzałem, że szybko zamknął przeglądarkę. Tak jakby chciał coś ukryć. Nie były to jednak pornole, stary zamawiał nowe pianino, bo te miało funkcje super, hiper, ekstra symfoniczne. Powiedziałem matce o tym, wkurzyła się na niego, bo nie mieliśmy przecież miejsca w domu. Ojciec z wkurwienia przeprowadził się do garażu i tam też wziął swoje cudo.
Nawet nakryłem go na próbie ruchania tego gówna. Stary stał rozebrany i knak stał mu bardzo. Nie wiedział, co się odpierdala i cisnął, i coś cisnąłem bekę z ojca ruchającego instrument. Mogliśmy nacieszyć się spokojem, ale wszystko to popsuły policyjne syreny. Nie wiedzieliśmy z matką, o co chodzi. Patrzymy, a za oknem ojciec szarpie się z bagietami, bo chcą mu odebrać pianino. Chyba dlatego, że gdy był w sklepie muzycznym, to zajebał jakieś klawisze z dodatkową funkcją i przypiął je do swojego. Ojciec wpadł w furię i zamknął się w swoim instrumencie. Bagiety zaczęły go rozcinać. Ojciec mało się nie pobeczał, bo kochał to pianino bardziej niż matkę. Matka też wryk. Coraz więcej radiowozów pod twoim domem. Stary przyczepił się łańcuchem do pianina. Przyjechała więc lodówka policyjna z naczepą. Wzięła pianino i starego. Dostał wyrok w zawieszeniu i kontrolę od psychiatry. Po powrocie do domu postanowił zakończyć karierę muzyczną i zaczął zająć się normalnym życiem. Tak naprawdę to nie wiesz, bo po zabraniu go spierdoliłeś z matką na drugi koniec Polski. Do dzisiaj wiesz tylko, że przeruchał niejedno pianino i że miałeś popierdolonego starego.